Cześć, hej moi drodzy, witam Was na portalu videotesty kropka p l. Ja jestem Dawid, zapraszam Was dzisiaj do recenzji, do recenzji tego niewielkiego, przenośnego dysku, flash dysku S S D firmy Transcend. Jest to model StoreJet Cloud, pozwalający nam na bezprzewodową komunikację z tym dyskiem nawet z pięciu urządzeń jednocześnie. Zapraszam. Dysk Transcend StoreJet Cloud jest urządzeniem bardzo niewielkim. Jego wymiary to zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć na pięćdziesiąt cztery na szesnaście i pół milimetra, a waga to tylko dziewięćdziesiąt gram. Urządzenie wykonane jest praktycznie w większości z plastiku. Obudowa urządzenia oczywiście na froncie niestety jest to plastik błyszczący i tutaj bardzo szybko widoczne są, e, wszystkie zabrudzenia i niestety jest też dosyć miękki, nawet korzystając z dołączonego do zestawu etui rysuje się dość szybko. Boki urządzenia wykonane w kolorze srebrnym, matowe, natomiast już tył jest bardzo przyjemny, ponieważ jest to w całości matowy, czarny plastik, e, tylko z pojemnością dysków oraz z informacją od producenta. Jest to dysk o pojemności sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Przycisków i wejść, wyjść jest tu naprawdę niewiele. Od dołu mamy jedynie wejście U S B, właściwie mikro U S B, pozwalające nam zarówno na ładowanie urządzenia, ponieważ ładowanie urządzenia odbywa się właśnie tym portem, jak i również transmisję danych z komputera. Niestety jest to U S B w standardzie dwa zero, a nie trzy zero, jednak jest to też dysk dedykowany przede wszystkim do pracy w sieci. Do góry znajduje się włącznik sieci Wi-Fi. Na froncie urządzenia, poza logo producenta, mamy także tutaj ukryte dwie niewielkie diody. Jedna sygnalizuje nas o zasilaniu urządzenia, o ładowaniu, a druga o Wi-Fi. Teraz włączymy sobie Wi-Fi i zobaczcie, na razie jest to kolor zielony. W tym momencie dysk dopiero włącza swoją sieć Wi-Fi, a po połączeniu się z siecią Wi-Fi kolor będzie już tutaj niebieski. Musimy na to chwilę poczekać, zobaczymy przy okazji, ile, e, taka inicjalizacja sieci trwa. Już jest praktycznie dysk gotowy do pracy. W tym momencie możemy podjąć się jego konfiguracji i wyszukać dostępną sieć StoreJet Cloud, która tak się domyślnie nazywa, e, właśnie dzięki naszej karcie Wi-Fi w komputerze. Dysk Transcend nie łączy się z istniejącą siecią Wi-Fi, ale tworzy własną. Możemy się łączyć tutaj zarówno przewodowo, korzystając z podłączenia U S B dwa zero, a także bezprzewodowo, praktycznie z każdego urządzenia, które posiada wsparcie dla Wi-Fi. I co ciekawe, nie musi to być koniecznie smartfon wyposażony w aplikację darmową, aplikację StoreJet Cloud, ale może to być nawet stara, poczciwa Nokia.
Mam nadzieję, że będzie to dostatecznie dobrze widoczne. Pokażę Wam teraz, jak połączyć się ze zwykłego telefonu posiadającego Wi-Fi właśnie z dyskiem StoreJet. Jak korzystać z jego zasobów. Przechodzimy do menu, wybieramy sobie ustawienia sieci, wyszukujemy teraz dostępne sieci Wi-Fi. W momencie, kiedy znajdujemy sieć, mamy od razu ją podpisaną. To jest właśnie sieć StoreJet Cloud. Jest to sieć bez zabezpieczeń, ale to właśnie z nią się łączymy. Po połączeniu się z urządzeniem, które nastąpiło właśnie w tej chwili, możemy już bezpośrednio przejść do aplikacji internetowej i wpisać sobie od razu adres. Wybieramy sobie opcję na przykład iść do adresu, jak w moim przypadku, i następnie wpisujemy sobie adres yy, I P właśnie urządzenia. To będzie sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, dwieście pięćdziesiąt cztery. Dosłownie po krótkiej chwili po połączeniu zostaniemy przeniesieni od razu do strony, do strony właśnie dysku StoreJet Cloud. Tak wygląda tutaj interfejs aplikacji. On jest dokładnie taki sam dla zarówno urządzeń tutaj mobilnych, które łączą się przez przeglądarkę, jak ja w tym momencie, a także yy, dla komputera, jeżeli łączymy się tutaj nie korzystając z interfejsu przewodowego, ale właśnie też przez przeglądarkę. Mam tutaj dostępną sieć katalogów, pliki, które możemy pobrać, a także, co ciekawe, możemy sobie dowolny plik wybrać i go przesłać na urządzenie, korzystając z opcji Upload. Widzę, że to jest trochę słabo widoczne, ponieważ interfejs jest dość jasny, ale o, gdzie tutaj mamy teraz dostępne opcję Upload, natomiast tutaj możemy sobie wybrać plik oraz mam cały system katalogów, który znajduje się bezpośrednio na naszym dysku. Ja przeprowadziłem tutaj eksperyment, który miał na celu zmierzenie czasu, ile potrzebujemy na wysłanie do dysku Transcend pliku o pojemności około stu trzydziestu czterech megabajtów, korzystając zarówno z telefonu komórkowego, takiego zwykłego, najprostszego Nokia C trzy zero jeden, którą widzieliście, korzystając również z szybkiej karty sieciowej dołączonej do komputera stacjonarnego, podłączonej do komputera stacjonarnego oraz przy połączeniu kablowym. I teraz tak, oczywiście nie ma co się tutaj czarować, najszybciej transfer przebiegł po kablu i wysłanie tego pliku trwało około dziesięć sekund. Natomiast w przypadku transferu przez Wi-Fi z komputera, korzystając z karty, która obsługuje bez problemu internet we wszystkich trzech standardach B G N z prędkością do stu pięćdziesięciu megabitów na sekundę, oczywiście fizycznie to jest około pięćdziesięciu kilku megabitów na sekundę, wysłanie tego pliku trwało trzy minuty i piętnaście sekund.
Natomiast najdłużej transfer trwał tutaj przy uploadowaniu pliku z telefonu. Natomiast różnice nie były jakieś super duże. trzy minuty piętnaście sekund dla transferu Wi-Fi z P C oraz trzy minuty pięćdziesiąt dla transferu z telefonu. Dysk StoreJet Cloud jest urządzeniem niewielkim, lekkim, dobrze wykonanym, które sprawia dobre wrażenie. Szkoda trochę tego błyszczącego plastiku z przodu, ale dzięki temu dysk też wyglądał ciekawiej. Wspiera standard Wi-Fi osiem zero dwa kropka jedenaście B G oraz N. Niestety nie wspiera U S B trzy zero. Jego pojemność jest wystarczająca, a łatwa konfiguracja i bardzo proste użytkowanie pozwalają go używać praktycznie przez każdego w dowolnym miejscu, w dowolnym czasie. Producent też zapewnia, iż dysk pracuje do sześciu godzin na baterii. Oczywiście to też również sprawdziliśmy i tutaj producent się nie myli, ponieważ w stanie czuwania, kiedy dysk jest nieobciążany, wytrzymał dokładnie sześć godzin i czternaście minut. Obciążany trochę ponad pięć godzin. Dziękuję Wam za uwagę, moi drodzy, i do zobaczenia w następnych filmach.